Na maturze zawsze jest kilka zadań, w których nic nie musimy liczyć. Wystarczy znać tylko jeden prosty fakt i zadanie mamy zrobione. I pierwsze zadanie, jakie chcę Ci pokazać, to jest funkcja określona za pomocą tabelki. Tutaj nic nie musimy liczyć, dlatego że wszystko mamy w tabelce, jeżeli chodzi o tą naszą funkcję. Zobaczmy. Jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, mamy określić największą wartość tej naszej funkcji f. Musisz wiedzieć takie rzeczy, że przede wszystkim te x-y, które tutaj mamy, to są argumenty. A jeżeli chodzi o y, które tutaj mamy, to są wartości funkcji. No to skoro żądają od nas podania największej wartości funkcji f, no to skąd ją będziemy wybierać? No oczywiście z wartości funkcji, czyli z y. No to patrzymy sobie, jaki jest największy y, no bo mamy największą wartość podać. Oczywiście największym y jest piątka, więc naszą odpowiedzią w tym pierwszym podpunkcie byłaby odpowiedź D. W drugim podpunkcie pytają nas o miejsce zerowe tej naszej funkcji f. Co to jest miejsce zerowe? Miejsce zerowe to jest ten x, dla którego wartość jest 0. Czyli zobacz, jeżeli to wiesz, to tam, gdzie wartość jest 0, my bierzemy sobie x. No to zobaczmy. Wartość jest 0 w tym miejscu, tak? Y to są wartości. I jakie tam jest x? No tam jest x czwóreczką, czyli to nasze miejsce zerowe to jest 4, więc tutaj byśmy mieli odpowiedź C. I jak sam widzisz, to zadanie to jest totalnie darmowe 2 punkty na maturze. I kolejnym typem zadania, w którym nic nie trzeba liczyć, jest odczytywanie własności z wykresu funkcji i pokażę Ci kilka takich najpopularniejszych własności, jakie każą nam odczytywać. Pierwszy wykres mamy na tym rysunku i mamy podać dziedzinę tej naszej funkcji i zbiór wartości. Co to jest dziedzina, co to jest zbiór wartości? Jeżeli chodzi o naszą dziedzinę, no to dziedzina to jest zawsze od prawej do lewej, gdzie ta funkcja jest. No to zobaczmy. Od prawej do lewej, no to jest tutaj się zaczyna, a tutaj się kończy, tak? To jest zawsze po x-ach od prawej do lewej, gdzie mamy wykres narysowany. Przy czym jeżeli mamy jakąś przerwę tutaj w środku, no to nie możemy tak sobie przejechać, że dziedzina to jest od minus piątki do piątki i koniec, tylko musimy sobie uwzględnić też tą przerwę w tym miejscu. Czyli zobacz, jak my to zapiszemy? Na pewno zapiszemy ten pierwszy fragment, że ten pierwszy fragment jest od minus piątki do minus jedynki, czyli na pewno mamy od minus piątki do minus jedynki pierwszy fragment i później mamy przerwę, więc nie piszemy nic i drugi fragment będziemy mieli suma. Oczywiście zaczyna się on w jedynce, kończy się on w piątce, czyli będziemy mieli od jedynki do piątki. Czemu ja to tak dziwnie piszę? No bo jeszcze musimy dać nawiasy. I teraz od czego zależą te nawiasy? Zobacz. Jeżeli mamy tutaj kółeczko otwarte na końcu, to nawias też będzie otwarty, bo to oznacza, że ten punkt nie należy do tego wykresu funkcji. Gdybyśmy mieli tutaj kółeczko zamalowane, to to wtedy by oznaczało, że ten punkt należy do wykresu funkcji i wtedy nawias byśmy mieli domknięty, czyli pamiętaj, jeżeli mamy kółko zamalowane, to nawiasy byśmy mieli domknięte, czyli by wyglądały w ten sposób, a nasze kółeczka są otwarte na tych wszystkich końcach, które sobie pisaliśmy, więc nasze nawiasy też będą otwarte, więc takie sobie możemy zapisać, czyli naszą dziedzinę mamy oczywiście w odpowiedzi F. No i druga rzecz, o którą nas pytają, to jest zbiór wartości tej funkcji. To jest rzecz bardzo podobna do dziedziny, tylko odczytujemy ją odwrotnie, od dołu do góry, tak? Dziedzinę sobie czytaliśmy od lewej do prawej, a zbiór wartości będziemy sobie czytać od dołu do góry, gdzie ten wykres mamy narysowany, przy czym, jeżeli mamy tutaj znowu jakąś przerwę, to musimy ją uwzględnić. Czyli zobaczmy, Pierwszy fragment wykresu, czyli ten, zaczyna się w minus trójce i kończy się w minus jedynce, więc na pewno nasz zbiór wartości będzie od minus trójki do minus jedynki, później znaczek sumy i ten drugi fragment po przerwie zaczyna się w jedynce, a kończy się w trójce, czyli na pewno będziemy mieli od jedynki do trójki, tylko teraz kwestia nawiasów, no to zobaczmy. Jeżeli chodzi o minus trójkę, to musimy się sobie zadać pytanie, czy ta wartość jest gdzieś przyjmowana, tak? Czy ta minus trójka jest gdzieś przyjmowana? Wydawałoby się, że nie, no bo mamy kółeczko otwarte, czyli ten punkt nie należy do wykresu funkcji, ale zobacz, wystarczy, że gdziekolwiek ta wartość będzie przyjmowana. Tutaj, w tym miejscu mamy linię ciągłą, więc tutaj te wartości są przyjmowane dla tych xów jakichś, więc skoro mamy linię ciągłą, albo mamy chociaż jedno kółko zamknięte, cokolwiek, to znaczy, że ta wartość jest przyjmowana, czyli dajemy sobie oczywiście nawias domknięty. Nawias otwarty byśmy dali tylko i wyłącznie wtedy, kiedy byśmy mieli tylko to kółko otwarte i nic poza tym. Gdyby były tylko same kółka otwarte, no to wtedy nawias mamy otwarty, bo ten punkt nie należy. Ale jeżeli mamy coś jeszcze, co nie jest kółkiem otwartym, no to wtedy nawias będzie domknięty. I zobaczmy dalej, w minus jedynce czy mamy wartość. No to patrzymy sobie w minus jedynce i znowu wydawałoby się, że nie mamy wartości, bo mamy kółko otwarte, ale zobacz, tutaj są przyjmowane te wartości, tak? No bo tutaj mamy normalną linię ciągłą, więc w minus jedynce też mamy zamknięty nawias i tak samo będzie w jedynce i w trójce. Zobacz, dla jedynki też mamy tą wartość przyjmowaną tutaj i dla trójeczki też mamy tą wartość gdzieś przyjmowaną dla tych xów, więc też nawiasy będą domknięte i to by była nasza odpowiedź, więc naszym zbiorem wartości będzie ta odpowiedź A. Mogą nas jeszcze zapytać o to, kiedy funkcja jest malejąca, rosnąca, stała. No to zobaczmy. Jeżeli chodzi o to zadanie, mamy powiedzieć, gdzie ta funkcja jest rosnąca i pamiętaj, rosnąca, malejąca, stała odczytujemy zawsze po x-ach, tak? Nie po y-ach, tylko koniecznie po x-ach. No to gdzie ta funkcja rośnie? Oczywiście funkcja rośnie, jak jedzie do góry. Tutaj by była stała w tym obszarze, dalej tutaj by nam malała, no bo jedzie do dołu, a tutaj jedzie do góry, zobacz, tylko ten fragmencik jedzie do góry, czyli tak naprawdę jak odczytujemy po x-ach, no to od piątki do szóstki ona nam rośnie, czyli to jest po prostu nasza odpowiedź, mielibyśmy odpowiedź C. I czasami jeszcze lubią zapytać o największą wartość funkcji w przedziale. No to zobaczmy, mamy taki wykres funkcji, to jest jakaś parabola. Mamy podać największą wartość tej funkcji w przedziale od 1 do 4. Co to jest ten przedział? To jest przedział x'ów, pamiętaj. Czyli zobacz, my się ograniczamy do przedziału od 1 do 4, czyli my się ograniczamy tylko i wyłącznie do tego obszaru x od jedynki do czwórki i mamy powiedzieć, jaka będzie tutaj największa wartość. No to jak ograniczamy się do tego przedziału, no to interesuje nas tylko ta część wykresu, no która jest od jedynki do czwórki. Czyli patrzymy tylko i wyłącznie na ten fragment. Jaka tutaj jest największa wartość? No najwyższa wartość, czyli najwyższy y, no to będzie tutaj w tej czwórce, tak? I to będzie dokładnie 0, to będzie nasza największa wartość, czyli odpowiedź będzie D. No i kolejne zadanie, w którym nic nie musimy liczyć, to jest zadanie z przesuwaniem wykresu funkcji, czyli mamy oczywiście jakiś wzór funkcji, mamy jakąś parabolę na przykład narysowaną i mamy wzór funkcji g, że to jest f od x minus 2 w nawiasie, mamy powiedzieć, gdzie ta funkcja g jest zaznaczona. Jeżeli chodzi o nasze przesunięcia wykresu funkcji, to mamy tylko i wyłącznie takie możliwości. Czyli możemy mieć albo napisany taki wzór, że f od x plus 2 za całą funkcją, albo możemy mieć napisane f od x minus 2 za całą funkcją, Albo możemy mieć plus 2 w tym nawiasie, albo minus 2 w tym nawiasie. My mamy w tym wypadku to. I teraz musisz pamiętać, bo tego nie ma niestety w tablicach, że jeżeli dodajesz do całej funkcji, to mamy do góry, jeżeli odejmujemy od całej funkcji, to mamy do dołu. I teraz uwaga, jeżeli dodajemy do argumentu, czyli do tego w środku co jest, to przesuwamy w lewo. Wydawałoby się, że to przesuwamy w prawo, no bo dodajemy, ale tutaj jest taki wyjątek, musisz o tym pamiętać, że tutaj jest odwrotnie do logiki. Jeżeli dodajemy, no to przesuwamy w lewo, a jeżeli odejmujemy, to przesuwamy w prawo, no bo oni bardzo często na tym łapią, nawet w tym zadaniu, no bo zobacz, my w naszym zadaniu mamy oczywiście to przesunięcie, czyli o 2 w prawo, to jest dokładnie to przesunięcie, czyli ten wykres przesuwamy sobie o 2 w prawo. Wystarczy sobie tutaj wziąć jakiś punkt i zobaczyć, gdzie on się przesunie. Na przykład weźmy sobie ten najbardziej charakterystyczny, czyli ten wierzchołek tutaj na górze. Zobaczmy, on ma teraz współrzędne tutaj jedynkę, a tutaj ma ósemkę, czyli jakie będzie miał, jak przesuniemy 2 w prawo? Tutaj przesuniemy sobie, będzie miał oczywiście trójkę, a tutaj będzie miał dalej tą ósemkę, czyli ten wierzchołek musi być na 3, 8. No to zobaczmy. Ten wykres oczywiście nie, no bo tutaj jest na jedynce, tutaj znowu jest na jedynce, więc też odpada, ten w ogóle jest po stronie ujemnej, więc też odpada, a ten nam pasuje, zobaczmy, rzeczywiście tutaj mamy na trójce, tak jak sobie przesunęliśmy o 2 w prawo i dalej mamy tutaj ósemkę w tym wierzchołku, więc to będzie dokładnie ten punkt po przesunięciu, który sobie ustaliliśmy, czyli mamy odpowiedź D. I kolejne zadanie, w którym nic nie liczymy, to jest wykres funkcji liniowej, czyli jakaś prosta. Zobaczmy. Mamy narysowaną taką prostą i ta prosta jest określona takim równaniem ax plus b i mamy powiedzieć, jakie będzie a, jakie będzie b we wzorze tej funkcji liniowej. Musisz wiedzieć dwie rzeczy. Przede wszystkim, jeżeli to a jest większe od zera, to prosta jest rosnąca, a jeżeli a jest mniejsze od zera, to nasza prosta jest malejąca. Czyli zobacz, w naszym wypadku mamy oczywiście prostą malejącą, no bo ona jedzie w dół, czyli z automatu wiemy, że nasze a musi być ujemne zgodnie z tą ściągą, czyli a jest mniejsze od zera na pewno. A skąd wziąć to b? No zobacz, jeżeli chodzi o b, to b to jest zawsze to miejsce, gdzie ta prosta przecina oś y. Oś y mamy w tym miejscu, dokładnie to jest ta oś pionowa i gdzie ona przecina tą oś y? No zobacz, dokładnie w tym miejscu, tak? Tutaj mamy to punkt przecięcia i ten punkt przecięcia to jest zawsze literka b. Tutaj zawsze będziemy mieli b, gdziekolwiek by ona nie przecinała, tutaj zawsze by było to b i zobacz, to b jest po stronie y dodatnich, tak? Więc to b na 100% będzie dodatnie. W takim razie nasze b jest większe od zera i to by była tak naprawdę nasza odpowiedź. Mamy tutaj odpowiedź C. I te informacje, które przed chwilą podaliśmy, przydadzą nam się do jeszcze jednego typu zadań, czyli do interpretacji geometrycznej układu równań. Zobaczmy. Mamy tutaj narysowane dwie proste i mamy wskazać taki układ równań, którego interpretacją geometryczną jest ten rysunek, który tutaj mamy. Zobaczmy. Mamy jakieś układy równań i znowu postępujemy dokładnie tak samo, czyli przypominamy sobie o tym współczynniku b, że to jest punkt przecięcia prostej z osią y i przypominamy sobie jeszcze o bardzo ważnej rzeczy, że jeżeli a jest dodatnie, tak, czyli to, co stoi przy x w prostej jest dodatnie, to wtedy prosta jest rosnąca, czyli leci do góry. Jeżeli a jest mniejsze od zera, to nasza prosta maleje, czyli jedzie w dół. Zobaczmy, jakie my mamy proste. Obie nasze proste są oczywiście malejące, no bo one jadą w dół, czyli w obu to a, ten współczynnik a musi być mniejszy od zera. No to zobaczmy. Tutaj mamy dwie proste malejące, no to niby by nam pasowało, więc to jest jakby ok, możemy sobie zaliczyć, że to bierzemy pod uwagę.
Tutaj zobacz, mamy prostą rosnącą, bo ten współczynnik przy x jest dodatni, i mamy drugą prostą malejącą, bo ten współczynnik przy x jest ujemny, no to nam odpada. My mamy dwie malejące, a tutaj jest jedna rosnąca, druga malejąca, więc to totalnie odpada. Kolejny też odpada, bo w kolejnym mamy dwie rosnące, zobacz, tutaj rośnie i tutaj też rośnie, dlatego że mamy te współczynniki przy x dodatnie, więc to nam odpada. I ostatnie też nam odpada, bo tutaj mamy malejącą tą, a tą mamy rosnącą, dlatego że to jest dodatnie, tak? To co stoi przy x, czyli to nam odpada, więc zobacz, jedyna odpowiedź, jaka nam spełnia to wszystko, no to jest odpowiedź A, no i mamy odpowiedź. No i drugie podobne zadanie, teraz mamy taką interpretację i zobacz, mamy jedną prostą rosnącą, jedną prostą malejącą. No to teraz zobaczmy, które odpowiedzi możemy odrzucić. W pierwszym podpunkcie mamy dwie proste malejące, no bo tutaj mamy minus i tutaj też mamy coś na minusie, więc to nam odpada. My mamy jedną rosnącą, jedną malejącą. W kolejnym podpunkcie mamy rzeczywiście rosnącą i malejącą, więc to bierzemy pod uwagę. W kolejnym mamy dwie rosnące, tak, bo te współczynniki przy x oba są dodatnie, więc to też wywalamy. I w ostatnim podpunkcie znowu mamy jedną malejącą i jedną rosnącą, więc to też bierzemy pod uwagę. I teraz jak ocenić, które to będą? Zobaczmy. Jeżeli chodzi o to, co mówiliśmy wcześniej, to ten współczynnik b w równaniu prostej, czyli ten współczynnik bez x, to jest to miejsce, gdzie prosta przecina oś y. No to zobacz, ta prosta malejąca przecina oś y dokładnie w dwójce, tak? Czyli w tej prostej malejącej ten współczynnik b, czyli ten współczynnik bez x będzie równy dokładnie 2, a w tej prostej rosnącej będzie równy minus 1, bo w tym miejscu ta prosta przecina oś y, czyli tutaj będziemy mieli nasz współczynnik b równy minus 1. I w którym podpunkcie tak mamy? Zobacz, tutaj mamy minus dwójkę i minus jedynkę, no to nam nie pasuje, bo my mamy mieć dwójkę i minus jedynkę, tak? Jeżeli chodzi o ten współczynnik bez x, no to tylko tutaj. Tutaj współczynnikiem bez x jest dwójka, pasuje nam, i tutaj współczynnikiem bez x jest minus jedynka, też nam pasuje, czyli to będzie odpowiedź D ostatecznie. No i jeszcze mamy zadanie z trygonometrii, też z rysunkiem. Mamy taki rysunek i mamy na tym rysunku jakiś kąt alfa zaznaczony i mamy punkt, który leży na ramieniu tego kąta, mamy podać, jaki będzie tangens tego kąta. Co prawda tutaj będzie trzeba podstawić do wzoru, ale to jest na tyle mało do zrobienia, jeżeli chodzi o tangens tego kąta, że postanowiłem to umieścić w tym zadaniu, że tu nic nie trzeba liczyć i już Ci pokazuję, jak to robić. Przejdźmy na razie do tablic maturalnych, pokażę Ci, gdzie znaleźć wzór na to. No i jesteśmy w dziale 9 o trygonometrii w tablicach maturalnych i zobacz, tutaj masz na jakiś trójkąt, a później mamy dokładnie ten rysunek, który mieliśmy, który wygląda dokładnie w taki sposób. I zobacz, na sinus, cosinus i tangens mamy wzorki. Jeżeli chodzi o nasz tangens, bo mieliśmy w zadaniu tangens policzyć, to to będzie y przez x. Co to jest y i x? No zobacz na rysunku, to będzie współrzędne tego punktu, tak? Pierwsza współrzędna to jest x-owa, druga to jest y-owa i wystarczy podstawić y po prostu przez x ze współrzędnych tego punktu. Jeżeli mamy sinus albo cosinus w zadaniu, to jest troszeczkę trudniej, bo jeszcze musimy to r policzyć, no to też mamy wzorek, tak? X i y znamy zawsze, Bo x i y to są współrzędne tego punktu, byśmy sobie podstawili i obliczyli też, ale my mamy tangens, więc bierzemy sobie ten wzorek y podzielony przez x. Czyli zobaczmy, my mamy oczywiście tutaj punkt p równa się minus 3, 1, czyli nasze x to będzie pierwsza współrzędna punktu, więc minus trójka, więc mamy x równe minus 3, a druga współrzędna no to będzie y, ta druga, y równe dokładnie 1. I sprawdziliśmy sobie, że nasz tangens kąta alfa to będzie y podzielone przez x, czyli w naszym wypadku y to jest oczywiście 1, czyli mamy 1 podzielone przez x, czyli minus 3, no to oczywiście będzie to minus 1 trzecia po prostu i to jest nasza odpowiedź, mamy odpowiedź D. I ostatni typ zadania, jaki chcę Ci pokazać, to jest zaznaczanie kątów w bryłach. Zobaczmy. Mamy tutaj jakieś graniastosłupy prawidłowe sześciokątne. Mamy powiedzieć, na którym rysunku to prawidłowo zaznaczono kąt nachylenia najdłuższej przekątnej graniastosłupa prawidłowego sześciokątnego do płaszczyzny podstawy tego graniastosłupa. Zobaczmy. Jeżeli chodzi o najdłuższą przekątną graniastosłupa, to będzie ta najdłuższa przekątna, jak sama nazwa mówi. Czyli zobaczmy, czy to będzie najdłuższa przekątna. To będzie najdłuższa przekątna. W graniastosłupie prawidłowym sześciokątnym mamy dwie przekątne. Jedna to jest taka, to jest ta krótsza, nawet na oko widać, że ona jest krótsza, a ta jest dokładnie ta dłuższa, ta, która przechodzi nam powiedzmy przez całą bryłę. No to zobaczmy. W tym wypadku w ogóle mamy tą krótszą zaznaczoną, więc to jest na pewno odpowiedź, która nam odpada. W tym wypadku rzeczywiście mamy tą dłuższą, tu jest ok. I tutaj też mamy tą dłuższą, to jest ok. I to już sobie powiedzieliśmy, że jest ok. I teraz zobaczmy, który to będzie rysunek. Od razu Ci powiem, że to będzie odpowiedź D. I teraz dlaczego? No bo jeżeli chcemy zaznaczyć kąt między odcinkiem a płaszczyzną, to musimy ten odcinek zrzucić pod kątem prostym na tą płaszczyznę. Czyli co my musimy tutaj zrobić? Zobacz. Jeżeli chcemy zrzucić pod kątem prostym, no to musimy tak, jeden odcinek mamy w tej płaszczyźnie, a drugi, jeżeli mamy taki kąt w środku jakiejś bryły, to zawsze nam spadnie po krawędzi, czyli zobacz, tutaj ten drugi koniec tego naszego odcinka, który mamy, spadnie po krawędzi, czyli dokładnie tutaj, tak? I jak sobie połączymy te dwa odcinki, powstanie nam ten kąt, dlatego to jest ta odpowiedź. Ta odpowiedź być nie może, no bo zobacz, tutaj znowu mamy ten odcinek i mamy zrzucić go pod kątem prostym. No to on nie spadnie jakoś tutaj dziwnie, żeby ten kąt utworzyć w tym miejscu, tylko on musi spaść pod kątem prostym, czyli zawsze spadnie sobie po krawędzi, więc to mamy ten kąt. I tutaj też jest głupi jakiś kąt zaznaczony, no bo zobacz, tutaj znowu mamy tą naszą najdłuższą przekątną i znowu ten odcinek musi spaść na podstawę po krawędzi, czyli spada tutaj, no więc mamy ten kąt, no niemożliwe, żeby pod kątem prostym ten odcinek tutaj jakoś dziwnie spadł, żebyśmy mieli ten kąt. No nie jest to możliwe, więc na pewno tutaj będzie odpowiedź D. I to już by były wszystkie zadania, jakie dla Ciebie na dzisiaj przygotowałem. Jak widzisz, nie wszystkie zadania na maturze wymagają jakiegoś skomplikowanego liczenia. Warto poznać te zadania, no bo one naprawdę przynoszą darmowe punkty. Ja oczywiście zachęcam do zostawienia suba, do zostawienia łapki, a my widzimy się w kolejnym filmie.